Dzień dobry, przed wami odcinek pod tytułem Jakie ma plany co do ciebie, czyli osoba, o którą pytasz, jakie ona ma plany, co zamierza wobec ciebie, no nie? No to już, że tak powiem, jedziemy od razu z tematem. Proszę bardzo, kamyki do wyboru. Pierwszy, drugi, wybieracie sobie jeden z tych dwóch kamorów. Proszę bardzo. Ten taki elegancki, można nim okno <laughs> wybić dosłownie. Okej, wybierajcie sobie jeden z tych kamieni. Pierwszy, drugi i temat, jakie ma plany co do ciebie. Ten ktoś, o kogo ty pytasz w tym momencie, no nie? Dobrze, to ten już odłóżmy. Przejdźmy do tego wybijacza okien. Okej, jakie ma plany? Król pucharów, ła, fajnie. Zobaczymy, co dalej. Jakie ma plany co do ciebie? Jeżeli jest mężczyzną, to powiem szczerze, że ma szczere, fajne uczucia względem ciebie. Musi. Prawdopodobnie ciebie lubi, może nawet kocha. Jest osobą wrażliwą, empatyczną, darzącą ciebie szacunkiem. Ktoś naprawdę fajny, fajny, fajny. Dobrze, teraz przełóżmy. Opa. I zobaczmy resztę. Rycerz mieczy. Jakie ma plany co do ciebie? Aha. I siódemka mieczy. <laughs> Ja. Wiesz co? Ja powiem <laughs> szczerze. Dlaczego ja się tak recham z tego? Bo sobie wyobraziłem, że... <laughs> Nie no, nie przestanę się śmiać teraz. Wyobraziłem sobie, że ten ktoś przychodzi do ciebie, a ty na tego kogoś najeżdżasz i ten ktoś musi potem opłotkami spieprzać, żebyś temu komuś krzywdy nie zrobiła, nie zrobił. Naprawdę. Czyli ja bym powiedział tak, jakie ma plany ten ktoś co do ciebie? Jeżeli to jest ktoś, kogo znasz i to jest osoba bliska, na przykład twój partner, mąż, tata, no bo mówię na razie o królu kielichów jako tej osobie, no nie? To ja bym powiedział, że ten ktoś się obawia twojej impulsywności i z tego powodu może ciebie oszukiwać. I teraz tak.
Bo ty powiesz, to menda jedna. No może i menda, ale słuchajcie, powody bywają różne. I może być tak, że ten ktoś bardzo ciebie kocha i nie chce ciebie denerwować. I z tego powodu, jak na przykład się dowie, że o rany, nogę złamałem, nie? Na przykład. I nie chcę ciebie martwić, bo ty zaraz będziesz lecieć i kompociki gotować i podusie podawać, zamiast się zająć pracą i tak dalej, to ja bym powiedział, że ten ktoś woli jednak, żebyś ty nie wiedziała, nie wiedział. Czyli jak ty na przykład skontaktujesz się telefonicznie z tą osobą, to ta osoba ciebie okłamie i powie, że u niej wszystko jest okej. Dlaczego? Żeby ciebie nie denerwować, żebyś nie leciała, nie leciał, jak opętany, to się tak mówi nawet, jak opętany do tego kogoś w stresie, w strachu i w podniesionym ciśnieniu, że ola Boga jedyna, co to się porobiło, nie? Jeżeli na przykład ten ktoś jest kobietą, to ja bym powiedział, że ten ktoś widzi w twoje... Właśnie, i to jest też powód. Ten ktoś wie, że ty tego kogoś bardzo kochasz, szanujesz, jesteś osobą dobrą, empatyczną, wrażliwą. I to powoduje, że ten ktoś wie, że jak tylko by powiedział prawdę, czy odsłonił, jak wygląda faktycznie jego, jej sytuacja, to ty natychmiast będziesz lecieć z przerażeniem. Dlatego się tak rechałem ze śmiechu, bo sobie wyobraziłem, że ten ktoś na przykład wchodzi do domu i mówi, że jest taka i taka sytuacja, nie, a ty zaraz na niego huzia na juzia. Niektóre przypadki takie mogą być, że to nie chodzi o tak zwane w dobrej wierze ukrywanie, ale może być tak, że ten ktoś ciebie bardzo kocha, jest osobą wrażliwą, empatyczną i docenia to, jaką jesteś osobą, że dosłownie do serca, jak to do serca przytul psa od razu mi się skojarzyło, ale coś nabroił, czy nabroiła i wie, że się wkurzysz. I ten ktoś tak naprawdę postanawia, że nie będzie wobec ciebie uczciwy, szczery. No, powiem szczerze, osobliwa zagrywka. No dobrze, to ten kamień teraz. I jakie ma plany co do ciebie ta osoba? Zobaczmy. Jakie ma plany co do ciebie osoba, o którą pytasz?
Jakie ma plany co do ciebie osoba, o którą pytasz? Trochę przesunę, wiecie? A teraz to już za daleko. Dobra, niech będzie tu. Jakie ma plany co do ciebie osoba, o którą pytasz? No to zobaczmy. Pierwsza grupa mnie tak rozbawiła. No to zobaczmy drugą. Dziewiątka monet. Ja bym powiedział, że ten ktoś skupia się na własnych czterech literach. No, sąd ostateczny. Paź mieczy. Mhm. Dlaczego jest tutaj paź mieczy? Karta obserwacji. Wiesz co? Dziewiątka monet mówi o tym, że ktoś w danym momencie skupia się na rzeczach materialnych. Czyli na zarabianiu, na dziesiątka kielichów. No. Ja bym powiedział w ten sposób. Nie, ten ktoś nie ma wobec ciebie negatywnych planów, bo inaczej by nie wyszła dziesiątka kielichów. A dziesiątka kielichów mówi o tym, że i ten ktoś chce swego szczęścia, ale i twojego również, bo jak się przyjrzycie na tej karcie, to jest tutaj rodzina, która jest przeszczęśliwa, tańczą, nic im nie brakuje tak naprawdę, wszystko jest cudne. No i dlatego jest ten paź mieczy, czyli karta mówiąca o tym, że ten ktoś w tym momencie obserwuje, jakby to powiedzieć, no bo jest ten sąd ostateczny tutaj. I on sugeruje, że jest jakaś sytuacja typu, że na przykład ktoś cały czas skupiał się na zarabianiu pieniędzy, a teraz postanowił nagle, że dobrze by było nie tylko gonić za forsą, ale też jakby zacząć z tej forsy korzystać dosłownie. Że, nie wiem, wakacje, na co ty byś miał ochotę również. Więc jakie ten ktoś ma plany wobec ciebie? Jeżeli ten ktoś jeszcze teraz jakby ze swoimi intencjami się nie odkrył, to może być tak, że ten ktoś na ten moment skupia się na rzeczach materialnych, dlatego, żeby tobie i innym, tobie i sobie zapewnić naprawdę szczęśliwe życie, no bo dziesiątka kielichów, no co więcej chcieć, nie? Dlaczego jest tutaj ten sąd ostateczny? Może jeszcze o to dopytajmy. Dlaczego jest tutaj sąd ostateczny?
Dziesiątka mieczy. Musiała być między wami albo w waszym życiu jakaś bardzo trudna sytuacja, może jakaś bieda, może jakieś problemy. Dziesiątka mieczy jest kartą depresji, przebicia psychicznego, bardzo trudnej sytuacji życiowej. I ten ktoś postanawia teraz, wiecie, w moim otoczeniu nawet jest taka historia osoby, która miała bardzo trudną młodość, a potrafiła się pozbierać i teraz z tego korzysta. I w taki naprawdę dobry sposób, powiem szczerze, że ten ktoś mi niesamowicie zaimponował tym, jak się pozbierał w sytuacji, którą miał. I podobnie wygląda to tutaj, że ten ktoś, jeżeli teraz skupia się na przykład na robieniu forsy, na pracy, na, nie wiem, remoncie auta, budowie domu, to ten ktoś nie robi tego tylko dlatego, że chce za przeproszeniem dogodzić własnej D, ale paź mieczy to jest karta obserwacji, czyli ten ktoś dyskretnie wsłuchuje się w to, co jest dla ciebie również ważne. Może być tak, że jeżeli się nie znacie, to ja bym powiedział, że ten ktoś już ciebie zauważył i chciałby z tobą w przyszłości no naprawdę tutaj jakąś fajną relację stworzyć. Bo mogło być tak, że wcześniej ten ktoś skupiał się tylko na rzeczach materialnych, nie wierzył już w miłość na przykład, nie wierzył już w przyjaźń, a tu nagle dało temu komuś to do myślenia i zaczął się tobie przyglądać i waszej relacji, a jeżeli nie macie jeszcze takiego kontaktu typowo, to ja bym powiedział, że ten ktoś w tobie zauważa bardzo pozytywną energię. Dziękuję.